Dzień dobry.
Bo ja mam problem.
Co to za problem?
Jestem agresywny.
Mhm.
Nie mogę sobie z tym poradzić.
No, co masz na myśli?
No jestem agresywny w stosunku do kolegów, ziomków z dzielni, wie pani.
Mhm. To co to znaczy?
No, że no, wkurzają mnie często.
Mhm. A w jakich sytuacjach?
No różne są te sytuacje, no. Nie obstawił mi papierosa, to już chcę go bić. Śmieje się ze mnie, chcę go bić.
Mhm.
Wyzywa mnie.
I co wtedy robisz?
No dostaję w japę. I tyle jest z tego.
Mhm. I co chciałbyś zmienić?
No chciałem się zmienić i nie wiem, czy mam się sam zmienić, czy mam zmienić towarzystwo.
A co ty myślisz?
Nie, wydaje mi się, że mam chyba zmienić się ja, a nie towarzystwo.
Mhm. Wiesz co, bo z tego co mówisz, to rozumiem, że zdarzają się takie sytuacje, że jesteś taki na kogoś czasem bardzo zły i nie możesz sobie z tym poradzić i wtedy stosujesz wobec kogoś przemoc.
No tak, tak jest.
I co ty myślisz, czy coś to zmienia? Jak to jest? To ci czymś pomaga?
No takie, to, no nie, no jak go uderzę, to tak się lepiej czuję trochę, tak.
Mhm.
Mój stres wyjdzie z niego.
A powiedz mi, czy to rozwiązuje jakiś problem albo jakąś sytuację?
No ale jak, no rozwiążę mój problem, ale wtedy on się na mnie obrazi i jest drugi problem.
Mhm. Czyli rozumiem, że to sprawia, że takie stosowanie przemocy sprawia, że problemy właściwie nie są rozwiązane. Jedyne co, to ty możesz odczuć taką ulgę.
No. Ale wtedy,
A co myślisz o tym? Mhm.
no ja myślę o tym, że no ja wtedy mam ulgę, ale on wtedy jest chyba na mnie zdenerwowany.
Mhm. No ja też tak sobie myślę, że osoby, które są takimi ofiarami przemocy, to też mogą to bardzo przeżywać. A ty też wiesz, nie masz takiego prawa, żeby kogoś krzywdzić.
No wiem, że nie mam takiego prawa, no ale jak oni mnie denerwują, to nie wiem, czy mam z nimi rozmawiać, czy mam ich bić.
Aha, a co myślisz o tym, żeby znaleźć jakiś inny sposób na rozładowanie tej złości niż agresja?
Nie wiem, no różne są sposoby na rozładowanie złości.
No i jakie ty znasz?
I pobić kogoś obcego.
I co to, czym się to różni od zastosowania przemocy wobec bliskich?
No, on wtedy nie będzie mnie znał i nie będzie wiedział, od kogo dostał. No i się na mnie nie obrazi, bo mnie nie zna.
Mhm. Mhm. Wiesz co, mnie się wydaje, że mimo tego, że taka osoba nie będzie cię znała, to też może cierpieć z tego powodu, że zostanie pobita.
No, cierpiałby, no ale nie wiedziałby, przez kogo cierpi.
A myślisz, że to by jakoś zmniejszało cierpienie tej osoby?
No chyba tak, no. Nie wiedziałby, że to dostał ode mnie, od jakiegoś kolegi. To by nie cierpiał tak.
To ja myślę, że to tak nie działa.
No to nie wiem, jak to działa. Może jakoś inaczej działa.
Wiesz, wydaje mi się, że osoby, które doznają takiej przemocy, to bardzo cierpią z tego powodu. Jest to dla nich bardzo krzywdzące.
No to muszą się ogarnąć, wie pani. Dupę sobie ogarną, silniejsi będą. Nie będą tak.
Wiesz co, teraz też jesteś taki bardzo wulgarny.
Dobra, przepraszam panią za moje złe...
Mam taką prośbę, żebyś nie używał takich słów, okej?
Przepraszam panią za moje złe zachowanie.
Wiesz co, ja nie chcę, żebyś ty mnie przepraszał. Ja bym chciała, żebyśmy się umówili, że ani ty, ani ja nie będziemy przeklinać w naszej rozmowie, ani używać wulgaryzmów.
Oczywiście.
Okej, może tak być?
Tak, może być tak.
No to super, to tak, wiesz, mnie się wydaje, że osoby, które doznają przemocy ze strony innych osób, to cierpią i są krzywdzone.
No są...
I też nikt nie ma prawa im tego robić.
No nie ma prawa nikim tego robić.
Mhm. Dlatego ja myślę, że warto jest znaleźć jakiś inny sposób, żeby rozładować jakieś takie swoje bardzo nieprzyjemne napięcie, jakiś gniew czy złość.
Zapiszę się na terapię. Szokową.
No, ja myślę, że to jest jakiś pomysł.
I tam się będę rozładowywał na innych chorych, na tą samą chorobę.
Ale wiesz co, myślę, że to też nie do końca tak działa, wiesz? <clears throat> Myślę, że jeśli chciałbyś rzeczywiście coś zmienić w swoim zachowaniu, to warto zgłosić się na przykład do psychologa albo do pedagoga w szkole.
No ale oni nie pomogą, bo oni są tacy, no. Oni nie wiedzą, nie znają takich problemów.
A skąd ty to wiesz?
Bo ja wszystko wiem.
A jak to możliwe?
Bo jestem wszystko wiedzący.
Mhm. Wiesz co, ja tak sobie myślę, że warto w takich sytuacjach zgłosić się rzeczywiście do psychologa albo do pedagoga w szkole.
No ale oni mi dadzą jakieś obrazki kolorowe albo szare i mam im mówić, co to jest.
Skąd takie masz poczucie, że tak to będzie wyglądać?
Z bajek.
Mhm. Wiesz co, no w rzeczywistości to wygląda trochę inaczej.
A jak wygląda?
Tak wygląda, że podczas takich spotkań rozmawia się i szuka się takiego sposobu, żeby tobie pomóc, żebyś ty poczuł się lepiej.
Aha. To ciekawe.
Mhm. Myślę sobie, że warto skorzystać z takiej pomocy.
No może. Spróbuję.
Mhm. No to ja cię do tego bardzo zachęcam.
Pociąga mnie pani jak spłuczka od kibla.
Ja teraz nie wiem, o czym ty mówisz i tak sobie myślę, że już pogadaliśmy na taki jeden, wydaje mi się, że ważny temat. Jakbyś chciał jeszcze kiedyś o czymś pogadać na poważnie, zachęcam cię, żebyś po prostu dzwonił. Teraz będziemy już kończyć.
Mogę się przedstawić?
Do usłyszenia. Zresztą ten telefon jest anonimowy, nie musisz mi się przedstawiać.
To do widzenia. Miłego dnia pani życzę. Miłej nocy.
No ja tobie też życzę miłego dnia. Do usłyszenia.
Po pysku.